Ja chciałem powiedzieć parę zdań na temat tego, jakie w moim przekonaniu są najważniejsze wyzwania stojące przed unijną polityką zagraniczną i co na ten temat mówi Scorecard, co być może warto, żeby Scorecard mógł mówić w przyszłości. Są, są w moim przekonaniu dwa powody, dla których Unia Europejska boksuje poniżej swojej wagi w chwili obecnej. Po pierwsze to jest to, że to jest cały czas bardzo świeży projekt polityka zagraniczna Unii Europejskiej. Z tego sobie być może na co dzień nie zdajemy sprawy, ale to jest projekt, który ma ledwie kilkanaście lat. Lata dziewięćdziesiąte to jest ten okres, kiedy polityka zagraniczna Unii ruszyła. Europejska Służba Działań Zewnętrznych jest, jest eksperymentem na skalę historyczną i na skalę światową. Nikt wcześniej nie próbował spotkać ze sobą dyplomatów z dwudziestu siedmiu suwerennych krajów i na tej bazie coś sensownego stworzyć. Także trzeba dać ewidentnie czasowi czas, jak mówią Amerykanie, czyli poczekać jeszcze jakiś moment, na, zanim wyciągniemy ostateczne wnioski. Drugi, drugi powód jest ewidentnie związany z kryzysem, o którym było dużo mowy, ale w moim przekonaniu bardziej ze sposobem, w jaki Unia Europejska próbuje sobie poradzić z kryzysem, a to jest, a to jest sposób, to jest metoda prób i, i błędów. To nie jest realizacja jakiejś z góry wymyślonej strategii, tylko to jest testowanie kolejnych rozwiązań, korygowanie ich w miarę upływu czasu. Warto spojrzeć oczywiście, czy, czy cała reszta świata się tak genialnie rozwija, że, że my musimy wpadać w nastrój defetystyczny. Jeżeli, jeżeli mam coś szczerze powiedzieć na temat scorecardu, który uważam, że to jest doskonały dokument, ale mam wrażenie, że, że wpada zbyt często w nieco pesymistyczny nastrój, jeżeli chodzi o, o Europę, który jest nastrojem chwili, a, ale który nie zawsze musi być pomocny. Więc spójrzmy chociażby na to, co powiedział premier Chin Wen Jiabao trzy dni temu, a powiedział rzecz dosyć fundamentalną, mianowicie, że bez przemian politycznych Chiny mogą wrócić do czasów rewolucji kulturowej. No dla, dla Chin to jest niesamowity zimny prysznic, prawda? Jest to też odwrócenie logiki, bo do tej pory chińską logiką były reformy polityczne po ugruntowaniu reform ekonomicznych, a teraz po raz pierwszy chiński przywódca powiedział, że dla kontynuacji reform ekonomicznych potrzebne są reformy polityczne. Ja jestem większym optymistą niż jakby średnia w scorecardu, dlatego że mam wrażenie, że Unia jest w trakcie procesu zasadniczej, zasadniczej odnowy w chwili obecnej. Mam wrażenie, że jesteśmy powoli po drugiej stronie rzeki, jeżeli chodzi o przełamywanie trudności w strefie euro, a, a przede wszystkim, że Europa testuje coś, co, co wszyscy na świecie będą musieli prędzej lub później wykonać. Prędzej lub później każdy będzie musiał się zmierzyć z tym, czym jest dojrzała gospodarka, w jaki sposób zapewnić zrównoważony rozwój, jak powinna przebiegać przemiana kapitalizmu, utrwalenie demokracji także w nowych, zupełnie zmienionych warunkach. Także z tego punktu widzenia Europa przeciera ścieżki dla zwłaszcza świata zachodniego, ale, ale nie tylko. I to wszystko będzie miało ogromne znaczenie. Dla mnie następne lata będą okresem rosnących napięć między tymi utrwalonymi starymi potęgami i wschodzącymi mocarstwami. I takie trzy wyzwania wydają mi się dla, dla świata fundamentalne. To jest miękkie lądowanie Chin, które, które na pewno nastąpi, oby to nie było twarde lądowanie, miękkie lądowanie jest dla wszystkich dużo korzystniejsze. Zmierzenie się przez Stany Zjednoczone z problemem zadłużenia to będzie w następnej dekadzie fundamentalne wyzwanie. No i model społeczno-ekonomiczny, który zostanie, w, który zapanuje w Unii Europejskiej i sposób, w jaki Unia zmierzy się z dylematem spójność, różnorodność. No dzisiaj, dzisiaj na agendzie jest proces genetycznej modyfikacji Greków w Niemców, który być może ma jakieś szanse na, na powodzenie, ale który wcale nie musi się zakończyć spektakularnym sukcesem. Więc co, co w Europie z tego wyjdzie, to jest, to jest dla mnie trzecie, jakby najważniejsze pytanie w ogólnoświatowym wymiarze. I to oznacza, że, że Europa musi przede wszystkim z dwoma wyzwaniami się zmierzyć. Pierwszym są równe warunki gry w świecie, jak je zapewnić. Europa na, na pewno powinna być ich strażnikiem także na forum G dwadzieścia. A dzisiaj Stany Zjednoczone zaczynają coraz asertywniej zmierzać się z nadużyciami, <laughs> z nadużyciami kapitalizmu państwowego w postaci wymuszonych transferów technologii, w postaci kradzieży własności intelektualnej. Europa musi do tego procesu dołączyć po to, aby dbać o równe warunki gry w świecie. Drugi obszar to są egzystencjonalne wyzwania.
Królewski astronom brytyjski Martin Rees opublikował parę lat temu książkę, w której dowodził, że świat ma pięćdziesiąt procent szansy na przetrwanie dwudziestego pierwszego wieku, dlatego że zmiany technologiczne umożliwiają tysiąc nowych sposobów, poprzez które szaleniec może nas wszystkich wysadzić w powietrze, albo grupa szaleńców. I Europa w tym kontekście musi sobie zdać sprawę z tego, że, że z tym problemem powinna się zmierzać, nie, ma, nie może się rozbroić. Czyli jest wielkim paradoksem, że w psychologii politycznej Europa się rozbraja, a jeżeli spojrzymy na statystyki, jest drugim największym mocarstwem wojskowym po Stanach Zjednoczonych w świecie. Ma siły zbrojne większe niż Chiny, Rosja, zdolności wojskowe większe niż Chiny, Rosja i Indie razem, razem wzięte. A więc te wspólne zdolności wojskowe wychodzące poza dotychczasowe próby, operacje wojskowe Unii Europejskiej, grupy bojowe, to jest coś, co, co dla Europy jest ewidentnie niezwykle istotne. Po tych dwóch rzeczach wydaje mi się, że, że w tym obszarze scorecard także mogłaby być bardziej wyrazista. To jest jasność w kwestii głównych priorytetów i diagnoza, dlaczego poszczególne kraje członkowskie mają czasami rozbieżne priorytety. I ewidentnie w ostatnim roku wydarzyło się coś ważnego, mianowicie Europa skoncentrowała swoje wysiłki na, na sąsiedztwie w wielkiej, większej mierze niż, niż poprzednio. Poprzednio wielką ambicją była aktywność globalna, teraz poprzez arabską wiosnę, poprzez operację w Libii, sąsiedztwo stało się ewidentnie tematem dominującym. Na pewno zmienia się charakter stosunków transatlantyckich również. To nie jest romantyczne uniesienie, to jest bardziej konstruktywna rywalizacja. I dwie, dwie rzeczy na koniec, które wydają mi się ważne w kontekście scorecardu. To jest po pierwsze kontekst. Mówiła o tym pani doktor, że nie powinniśmy Unii Europejskiej obciążać odpowiedzialnością za wszystko, co się dzieje wokół, wokół nas. Przykład Ukrainy jest, jest ważny. Być może Unia Europejska mogła przed aresztowaniem Julii Tymoszenko próbować tej sytuacji przeciwdziałać, ale to wszystko, co dzisiaj można, można powiedzieć, że być może działania prewencyjne byłyby skuteczniejsze, ale na pewno po tym, jak ten fakt nastąpił, Unia zrobiła wszystko, co do niej należało. I wreszcie perspektywa się niezwykle liczy, o tym mówili przedmówcy. Martin Rees, astronom brytyjski, o którym mówiłem, ma taką świetną prezentację na TED Conferences sprzed kilku lat, w której mówi o losach wszechświata. I dobra wiadomość, jaka z tego płynie, jest taka, że słońce będzie świeciło jeszcze przez sześć miliardów lat. Gorsza wiadomość jest taka, że ludzie będą tak bardzo różnili się od nas w Jak my różnimy się od bakterii, wtedy kiedy słońce przestanie już świecić. Perspektywa dla polityki zagranicznej Unii być może nie powinna być aż tak odległa, ale warto ją, ale warto ją postrzegać przynajmniej w kategorii następnych kilku, kilkunastu lat, bo mam wrażenie, że, że żyjemy w bardzo formatywnym okresie dla polityki zagranicznej Unii. Tak jak formatywnym doświadczeniem były wojny na Bałkanach w latach dziewięćdziesiątych, tak dzisiaj przemiany w świecie arabskim i nowy porządek globalny jest ewidentnie dla unijnej polityki zagranicznej doświadczeniem.